Strony Dawid i dzisiaj robimy opening 17 rzeczy. Jak trafimy nową rzecz, to gramy nią. Jak nie trafimy, to gramy za to Leona, którego mam tutaj. Więc zaczynamy od najmniejszych. Na sam początek nie za dobrze, w ogóle nic nie przychodzi. Tak jak zawsze na początek nic nie ma. Teraz duże skrzynki. Boże, ale się ucieszyłem już. Nawet nie wiecie, jak się już przestraszyłem i ucieszyłem. No. Otwieramy sobie ciągle. Punkty mocy. Dajmy do Sergio. I dwa megaboxy. Ja nie patrzę, ile jest rzeczy. Kurde. Co jest? Są! Maxa trafiłem! Maxa trafiłem!
Come to mama!
Maxa trafiłem!
Try to keep up!
Jedna z moich ulubionych postaci.
Slow and steady wins the race.
Ja nie gadam.
Max energy! Let's go, come on! Zip, zip.
Gramy oczywiście, <laughs> no nie. Ej, ale ja się naprawdę jaram. No nie wiem. Szczęśliwy jestem bardzo.
Go, go, go,
Max jest bardzo szybki.
Chociaż nie jest lepszy. Zapomniałem, że on ma 4 naboje. To jest tak OP. Przecież 4 naboje naraz. To jest piękne, nie? Jeszcze na dalekie. Na daleko są naboje.
Try to keep up. Max to the max.
Dla mnie to jest koks po prostu, powiem wam. Dla mnie to jest dosłownie koks. Ale zobaczymy, jak sobie poradzi na Dynamike'em.
Ouch!
No to wiecie, to też są tam małe pucharki. Ale nie no. Jaram się.
In the lead, winning number one, best of the best.
Siódemka. Wiedziałem, że coś musi trafić, ale nie wiedziałem, że z Megaboxa trafi. Pierwszy raz mi coś z Megaboxa trafiło. Szczerze?
Who did that?
Proszę.
Try to keep up.
Nice.
Why is everyone so slow?
Gramy oczywiście, że ponownie. Mamy drugą rundę już na maksie, co jest nawet dobre.
No time, gotta move. This is just a warm-up, right? Ouch! Try to keep up.
O nie. Bula uciekam oczywiście, że tak. Jest słaby, ale jeżeli natrafisz na niego w krzakach, to już po tobie, nie?
Max energy! Why is everyone so slow? Did someone hit me?
Okej, w końcu zabiłem. Ale że ja nie wiedziałem. Star Power taki mech.
Did someone hit me?
Myślę, że może być najgorszego, powiem wam. Emz na blisko jest najgorsza. Jak to się pojawiło? Jak było pierwsze, jest pojawiło się pucharki.
Let's go, come on, zip, zip.
Jak było drugi raz pojawiło, znaczy jak było pierwsze raz, tak, pojawiło się ile, jaką rangę mam.
Let's go, come on, zip, zip.
Później ile pucharków, a później ile żetonów. Oczywiście mówię, że niedługo wrzucę coś mocnego. To pewnie niektórzy z was lubią. Bo niektórymi filmami jest dużo wyświetleń. Ale napiszcie, czy lubicie Disbelief. To ja mam taki plan. Nie, nie przechodzę całego Disbeliefa. Nie przechodzę też samego w sobie Disbeliefa w normalnej aplikacji i w ogóle w aplikacji. Ale będę tworzyć sam Disbeliefa. Tak. To nie żart. Też mówiłem, że ma się ładny.
This is just a warm-up, right? No time, gotta move.
W ogóle jeszcze możemy sobie kupić skina.
Fly like an eagle.
Ja najbardziej bym chciał tego. Tak w sumie. Ale nie stać mnie. Fajny skin bardzo.
I fight for my ancestors.
Wypróbujmy go. Jak się stało? Ja dostałem. A jeszcze troszkę to zostało. Ja ogólnie nie jestem fanem skinów, bo skiny nie są w ogóle potrzebne, bo jakby skilla nie dostaniesz dzięki skinom.
My aim is true.
Chociaż może w Fortnite tak.
One breath, one shot.
No, nawet fajnie.
My mind is clear.
Nawet fajnie idzie to. Znaczy wiecie, normalnie to też tak robi. Ale no, ten jest nawet niezły. Tak bym powiedział.
Fly like an eagle.
Polecam, ale ci, co nie lubią wydawać pieniędzy, nie polecam. Idę.
One breath, one shot.
No. I zobaczcie, ostatni strzał. Nie, teraz.
My mind is clear.
Animacja tego rozwalania. No dobra, to by było na tyle z tego filmiku. No, dziękuję za oglądanie i do widzenia, pa pa!